Hej, tutaj MajKon, a to odcinek z pytań. Pod kolejnym odcinkiem kazałem zadawać pytania. I no właśnie, będę na nie odpowiadać. Pytania były brane z YouTube'a. Jest ich chyba 16. Tak, jest ich 16. Czyli już zaczynamy odpowiadać. Jaki jest twój ulubiony fast food? Mac. Jaka firma może cię zasponsorować? Jaką ty byś chciał? <laughs> To pytanie jest ciężkie. Audi. No chciałbym, żeby Audi mnie sponsorowało, bo chcę mieć samochody Audi. No i po to. Z jakim znanym youtuberem chciałbyś nagrać film? Flish. Kiedy Minecraft? Nie wiem, czy będzie Minecraft, a może będzie Minecraft. Może będzie. Czy będziesz kiedyś nagrywał na kompie? Na pewno będę nagrywać. To jest już pewne, na pewno będę nagrywać. Będę nawet nagrywać na Xboxa. Pewnie na kompie nie będę, a na Xboxie będę. Nie? Myślałem, że ktoś idzie do mnie. Pokaż kiedyś twarz. Kiedyś. Może. Pepsi czy cola? Pepsi. Czy to się za bardzo nie różni, ale no jak na mnie Pepsi. Najlepsza gra, w jaką grałeś. Kurde, no nie wiesz. No, to jest ciężki wybór, gram w bardzo dużo gier. O najlepszą to tak... Wybiorę trzy. Wybiorę trzy, proszę. Wybiorę trzy i to jest Fortnite, Wiedźmin i FIFA. Przepraszam, że jedno, no nie mogę wybrać, bo za dużo gier trochę grałem i mam tyle gier grałem na świecie, że no trochę mi teraz ciężko, bo farminga nawet, nie, czekaj, kogo kurde, no okej. Pepsi, no okej, ulubiona piosenka. <laughs> Ajajaj. Najlepsza piosenka to jest Ekipa, Przejmujemy YouTube. Ale ulubiony rap to jest piosenka, to ja nie wiem, czy to jest rap, ale ulubiony rap to jest Sexaholic lub 10 tysięcy portfelu.
Muszę zatrzymać grę. Film. O Jezu, sorry. Przyjechała sołtysowa. Musiałam trochę odejść. I teraz psy będą szczekać na mnie, ale uwielbiam moją wszę. Będą gry. Będą gry. Będzie FIFA, będzie Fortnite, będzie, no. Ulubiony kolor żółty. Ulubiona gra. To już było, czy to ulubiona piosenka? Ulubiona gra. FIFA. Będzie Fortnite, będzie Fortnite. Wolisz Spidermana czy Batmana? Najgorszy wybór. Ajajaj, bo Batmana bardziej lubię. A hejtowałem Spidermana, bo no, moja siostra trochę go lubi. A Batmana bardziej lubię. No Batman. No Batman. Ulubiony bohater. Jak on ma? Z metalu taki. Jak on ma? Może sobie przypomnę? A wątpię to. Tak, jak on ma? No zapomniałem, jak on ma. On już stworzył tego. On stworzył tego. No i teraz Spidermana. No. Ulubiony raper lub jakiś piosenkarz. Raper Tymek i Żabson. Lubię Tymka i Żabsona, bardziej ich lubię. I Cyrwagon, czyli Leto i tak. Trzy wybrałem. No bo ich no akurat tak uwielbiam. Nie mogę wybierać. Jakieś pytanie nie odpowiedziałem. Wszystko odpowiedziałem. No nagrać chciałbym z Frizem. I z Wers. Ale to już jest z Frizem najbardziej. Jeszcze odpowiem na takie jedno pytanie, które sam sobie zadaję. Czy mam dziewczynę? Nie mam dziewczyny i nie chcę mieć. Jak na razie, bo jestem trochę za młody na dziewczyny. No i do zobaczenia. Dziękuję za tyle pytań. Łapka w górę. Teraz wszystkim będę dawać. O Jezu. Bardzo dziękuję. Wbijajcie na kanał Pikserowy i Łukasz Krawczyk. Pikserowy to mój taki, nie wiem, jak go nazywać, bo nie wiem, czy on jest, nie wiem, jakoś tam jest pokrewniony ze mną. A Łukasz to moja najlepsza morda z całej klasy. No to... No, myślałem, że ktoś idzie. A ostatnio jestem pokłócony z kimś i czekam, a obstrała ta osoba zbroję. Czemu? No okej. Do zobaczenia, cześć! W kolejnym odcinku.